No to cóż, wakacje dobiegają końca. Nie idę dzisiaj na śniadanie, bo cały czas mam od środy tą sraczkę. I to nie jest taka <laughs> tragedia, tylko po prostu jak się je, to się co tak godzinę, co półtorej trzeba iść i zamiast puścić bąka, no trzeba iść i coś zrobić. Więc nic nie jem. Prewencyjnie w samolocie dopiero zjem. W samolocie jest blisko kibel, a do domu jakoś dotrę. No. Także podsumuję trochę może ten pobyt. No, tutaj w tej miejscowości, Kuba jest tutaj troszeczkę inna w sensie takim hotelowa, bo są miejsca dużo bardziej rozwinięte i dużo bardziej na innym standardzie, tak jak Holguin, tak jak Cayo Coco, tak jak Varadero. No tutaj to jest tak naprawdę, może nie budżetowo, bo wcale tanio tak aż nie było, tylko tutaj poza hotelem nie ma nic do roboty. Na wiosce nie ma nic. Jakaś tam dyskoteka podobno, nie byłem na tej dyskotece. No i ta boka, nie? Ale mi chodziło o to, żeby właśnie zobaczyć życie kubańskie i moje spojrzenie na moje życie w Kanadzie, w Polsce będzie całkiem inne teraz. Całkiem inne. No, zaraz zrobię checkout. Jeszcze walnę dwa browary, bo trzeba jakąś energię mieć przed autobusikiem i na lotnisko, i do Montrealu, do zimnicy, minus 16. No, dzisiaj może już tam będzie minus 5, ale wczoraj było minus 16. Wspaniale. Rower znowu zabezpieczyłem. Ale ja tak zauważyłem, że ta torba, co Dahon sprzedaje, to jest takie trochę badziewie, nie? No wiadomo, że ją rzucają i tak dalej, ale żeby po jednej podróży już się przedarło w dwóch miejscach? Przy przerzutce, myślałem, nie? No nic, że jestem już wyrejestrowany. Sączę piwo. Może nie o wątpliwej jakości, ale o ciekawej jakości. <laughs> I wczoraj tutaj przyjechała cały autobus Niemców, nie? Dużo więcej niż tym busem, co ja przyjechałem. I na sam koniec w końcu złapałem malucha, cholera. Taki jak mój, ale cały przerobiony. Autobus punktualnie przyjechał. Dotarłem już na lotnisko, przyleciały dwa samoloty. Tamten po lewej to jest do Toronto, a ten do Montrealu. Jest trochę spóźniony, ale sądzę, że wylecimy na czas. Tak obserwuję, jak to wszystko działa, nie? No wiadomo, najpierw paliwo. Nie wiem, czemu jeszcze pasażerowie nie wychodzą, ale mam jakąś procedurę. Później bagaże i będę mógł patrzeć, czy mój rower będzie dobrze traktowany.
Zobaczymy. Kurczę, pisałem z koleżanką, tutaj 30 minut Wi-Fi darmowego jest. I minus 9 śnieg w Montrealu. Dramat. Mój rower jest w ostatnim tym wózku. Tam, gdzie są te większe rzeczy. Także nie jest źle. No, będzie spóźniony niestety. Ale zaraz będzie, zobaczymy, czy będę widział mój rower. Jestem ciekawy. Teraz będzie chyba mój rower. Nie, jeszcze nie. Jest rowerek. Ale go trzasnął. Prosto na przerzutkę chyba. No. <laughs> Zobaczymy. Będzie spóźniony, ale niedużo. Z 15 minut max. Już się ładujemy. Ostatnie podrywy ciepłego powietrza. Niestety ze złej strony siedzę i nie zobaczę Montrealu, ale będę miał szansę zobaczyć Nowy Jork. Zależy, jaki będzie korytarz lotu, nie? No i jaka pogoda będzie. Ewentualnie mogę zobaczyć mój dom. I też zależy, z jakiej strony będzie podchodził do lądowania. No dużo jest tego. Jak będzie podchodził na przykład, będzie leciał wzdłuż Adirondacków i będzie podchodził do lądowania od strony Ontario, to wtedy zatoczę koło i wtedy mogę zobaczyć Montreal. I mój dom i wszystko. To ciekawe może być, bo dawno tak, rzadko tak latam, zawsze z Europy, nie? Zobaczymy. Toronto najpierw, a później my. Już samolot jest prawie pełny.
Profitez de votre vol. Si vous avez des questions ou si nous pouvons faire quelque chose pour rendre votre voyage plus agréable,
Regarde le chemin, il n'y a pas personne dessus. C'est beau, regarde le
Please remain seated with your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been turned off. We recommend wearing your seatbelt at all times as turbulence may occur without warning.
Przy oknie to przynajmniej GPS mi łapie. Z samego początku leciliśmy wzdłuż wybrzeża Florydy i teraz nad ląd trafiliśmy dobrze. Nie ma chmur. Zaraz zgaszą światło w kabinie, to będzie coś więcej widać. Bo ja już widzę, no ale no niestety GoPro ma taki filtr, że... Znaczy nie, nie filtr, tylko algorytm, że wyłapuje światło z środka. Chociaż szkoda, że nie chcą wyłączyć tego światła w kabinie, bo widoki są fajne. No teraz jest widok na Atlantic City. I zaraz będzie widać Nowy Jork. No i nawet zdjęcia nie mogę zrobić, bo odbicia są przez szybę, ale jest fenomenalny widok na Atlantic City. W ten sposób nagram. To jest Long Island. Przelatujemy centralnie nad Manhattanem. Nic nie widać. Tutaj widać lotnisko JFK. No to jest JFK. Lądowaliśmy. Trwa odlodowianie samolotów i prawdopodobnie dlatego samolot był spóźniony, bo rano tutaj było sporo śniegu. Zanim wszyscy się wyjdą, bo tam jest dużo ludzi, to zobaczę może mój rower. On był z pierwszych ładowanych, nie? Zobaczymy. Minus 9. Super, po prostu super. No dawać pany, bo już zaczęli wychodzić. W sumie zanim przejdę granicę, trochę zajmie, nie? Gdzie jest mój dachon? Jest. <laughs> I oczywiście na przerzutce leży i spadnie. Nie, nie spadnie, dobrze. Ale leży na przerzutce. I wychodzimy. Spoko, o tej porze w niedzielę już jest wielki rush hour skończony. Kurde, z jakiejś innej strony przyszedłem. Normalnie to z tamtej strony się przychodzi. No tak, bo z Europy, a tu inaczej. No dobra, to do zagranicy. Sprawa celna już za mną, teraz tylko bagaż, no. Bez bagażu to już bym wychodził, no ale Dobra, która to jest? Cayo Coco. No i znikło. Ósemka. Okej. Ale zadało dużo pytań. Ile dni byłem? Czy byłem sam? Ja mówię tak. W jakim hotelu? No mówię Santa Lucia. Czy to jest twój pierwszy raz na Kubie? Ja mówię nie. Kiedy ostatni raz? 2012. Okej, have a nice day. Jak jedzie ktoś sam w taką podróż, to jest dla nich podejrzane, bo wychodzi poza pewien tam, nie? Tak samo miałem, jak wracałem z Meksyku. Na 3 dni poleciałem, to mi przeglądali telefon. Najpierw pójdę po rower. Oversize. Walizka przyszła od razu. Po 5 minutach czekania. No rower powinien zaraz być. Uwaga, jedzie. No i hej, jedziemy do Prince'a. Przejazd jest już zamówiony. Gdzie jest kierowca? Nie ma jeszcze kierowcy. Jetą pojadę. Ciekawe, czy wtedy jej wątpię. 20:26 i jestem na bazie. Moje wszystkie podróże zaczynają się i kończą na bazie. Prawie że. Myślałem, że z Mazdą będzie gorzej. Dobra. Że będzie więcej odśnieżania. Ale nie będzie dużo odśnieżania. Także wyjeżdżam. Ładuję rower. <coughs> Zakładam kurtkę i szukam mojego traka. Jak będzie trak, to włożę rower. Mniej wożenia. <coughs> Jest zimno, ale nie ma wiatru, więc jest ok. To już nie te kubańskie klimaty. Dobra, gdzie jest Wolwiacz? Jak nie ma, to huk z tym. Szyby przymarzły. Oczywiście. To od kierowcy bardziej zamarza niż inny.
Je blâme aucun juge, parce que tout le monde veut ramer.
Tout le monde veut ramer dans la même direction, vous le sentez.
Les juges vont essayer de trouver des dates.
Dobra, nie wiem, gdzie go postawili, bo go nigdzie nie widzę. Nie chce mi się zbytnio już więcej szukać. A jest! Na pierwszej pozycji, proszę państwa. Szef chyba pilnuje. Dobra. Umyty, czeka do roboty. Jak się będę dobrze czuł, to jutro jadę w trasę. <laughs> O panie. No, no, no. Jak się trochę odgrzeje, ta Mazda mi się nie chce. Dobry patent z tym. Bo tak, to tylko tutaj ma gdzie uderzyć, nie? Z tej strony, bo od dołu to opona chroni. Także misja udana. Gorzej jakby jeszcze to było tak, że trzeba by było transfer robić, nie? Samolotem z przesiadkami i tak dalej. I dziękuję, proszę Państwa, taki to był typ wyjazdu. Kuba 2023. Od 16 do 26, czy tam jakoś tak. Lutego 2023. Rafał Zazuniuk, kierowca zawodowy. Dziękuję Wam za uwagę. Chyba jutro to wrócę. Pa!